Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie ponownie na moim kanale. Ja mam na imię Magda i jestem osobistą stylistką, a to jest kanał, na którym dowiesz się, jak mieć świetny styl, robiąc tylko i wyłącznie rozsądne i przemyślane zakupy. I dzisiaj zapraszam Was na kolejny filmik standardowy na moim kanale, czyli o błahostkach, o głupotkach, o stylu, o tym, jak się ubierać i jak dobrze wyglądać. Wiem, że przy tym, co się dzieje na świecie, może się to wydać nie na miejscu, że mówię Wam tutaj o takich rzeczach, natomiast myślę, że wszyscy potrzebujemy gdzieś tam tego powrotu do normalności, tego zwykłego, błahego, normalnego kontentu, zwykłej codzienności, żeby po prostu się lepiej poczuć, trochę oderwać myśli od tego, co się dzieje, bo przytłoczeni, zrozpaczeni i załamani naprawdę nikomu nie pomożemy. YouTube też jest częścią mojej pracy, a gdzieś tam chcę, wiecie, zarabiać na życie, ewentualnie na lepsze jutro, żeby móc sobie jakoś poradzić i po prostu chcę wrócić do normalnej już, do normalnego funkcjonowania, do zwykłej codzienności, żeby się nie załamać. Jeżeli ktoś z Was czuje się tym urażony i nie jest gotowy na, na to, żeby przejść do zwykłych takich durnot, jak właśnie ubrania, to po prostu ten filmik wyłączcie. Natomiast dostaję też od Was feedback, że potrzebujecie takich zwykłych rzeczy, także właśnie dzisiaj na taki filmik Was zapraszam i będzie trochę o tworzeniu zestawów, dlatego że dostałam od jednej z Was wiadomość, że chciałaby, żebym jej doradziła, jak łączyć różne fasony i kolory jeansów z butami i z różnymi górami. Także trochę sobie o tym dzisiaj pogadamy. Będzie dużo przebieranek. Natomiast znowu, wybaczcie mi ten dźwięk, bo mikrofon niestety nadal nie działa, mimo wymiany, wymiany baterii, także mam nadzieję, że to jakoś zniesiecie. Sąsiad też słyszę, że próbuje coś tutaj wiercić. Spojrzałam się w górę, a mieszkam na czwartym piętrze, także sąsiada na górze nie mam. No ale gdzieś po prostu jakieś wiercenie słychać, także mam nadzieję, że nie będzie Wam to przeszkadzać, że mi to wszystko wybaczycie i że mimo tego wszystkiego dookoła jakoś ten filmik da Wam trochę po prostu oddechu. Także tak, jeżeli cieszycie się, że do Was tutaj powróciłam, to zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Będzie mi bardzo miło, jeżeli zostaniecie ze mną tutaj na dłużej i wesprzecie ten mój kanał. A my już zaczynamy bez zbędnego wstępu.
Zanim zaczniemy, to mam dla Was jeszcze jedno małe ogłoszenie. Już w najbliższą sobotę, piątego marca w Krakowie odbywa się taka kobieca sesja zdjęciowa, którą organizujemy z zaprzyjaźnioną fotografką. Jeżeli któraś z Was chce właśnie do Krakowa przyjechać lub jesteście stąd, to serdecznie Was zapraszamy. Spędzimy czas w takim kobiecym gronie, zaopiekujemy się Waszym wizerunkiem, a Wy dostaniecie zdjęcia, które będziecie sobie mogły później w dowolny sposób wykorzystać, także serdecznie Was zapraszamy. Wszystkie szczegóły znajdziecie na slajdach, a także w opisie tego filmu.
I mam na sobie taki bazowy outfit.
Ponieważ mam dżinsy zwykłe, rurki i czarną bluzkę z długim rękawem. Założyłam to po prostu, bo miałam tak naprawdę to pod ręką. Natomiast buty mam, słuchajcie, trochę odjazdowe, bo są one na takiej mega wysokiej szpilce i z tyłu zobaczcie, jaką mają ozdobę. Nie wiem, na ile wy to tutaj widzicie, natomiast mają taką wielką po prostu jakąś ozdobę z takimi kryształami z tyłu. Nie wiem, ile one mają centymetrów, ale chyba ponad dziesięć. Nie wiem, koło jedenastu mi się wydaje. Powiem wam, że stoję wam, powiem wam, że stoję tutaj już jakieś kilkanaście minut i już mi zaczynają nogi odpadać, także za chwilę będę musiała się przebrać w jakieś, w jakieś normalne buty, bo nie jestem do tego przyzwyczajona i jest mi po prostu w takich wysokich butach niewygodnie, natomiast myślę, że fajnie to wygląda, oczywiście, jak to szpilki. A jeżeli chodzi właśnie o te zestawy, no to mam na sobie właśnie zwykłe rurki i zwykły top, który tak naprawdę możemy założyć gdzieś tam na co dzień do trampek, nie wiem, do jakichś botków i po prostu lecieć na miasto. I pokażę Wam zaraz różne wersje tego, jak tutaj to można y, zestawiać. I słuchajcie, jeżeli bym chciała pójść na imprezę właśnie w takim zestawie, no to właśnie założyłabym te szpile z tą tutaj kryształową ozdobą i do tego jeszcze dobrałabym marynarkę, która jest moim tak naprawdę D I Y-em, dlatego że ja sama sobie ją tutaj y, przerobiłam, bo doszyłam sobie, słuchajcie, do niej takie futro na <laughs> tych, na rękawach, znaczy futro, pióra, widzicie sami, o co chodzi. To tutaj też by można było wpuścić do środka bluzkę, żeby talia była bardziej zaznaczona, chociaż dla mojej sylwetki dobrze jest mimo wszystko czasami, jeżeli tą bluzkę na wierzch wypuszczę, co jest gdzieś tam wbrew moim przyzwyczajeniom, bo ja bardzo lubię wpuszczać rzeczy do środka. Czuję się tak jakoś fajnie, tak komfortowo otulona tutaj po prostu w tych okolicach brzucha i bioder, kiedy mam ten wysoki stan. No ale wiem, że mojej sylwetce służy, kiedy mam bluzkę wypuszczoną na zewnątrz, bo mi się proporcje równoważą, bo inaczej to moje nogi mają po prostu dwa kilometry długości, a tułów jest taki krótki, z tymi szpilami to jeszcze w ogóle. No i właśnie, jeżeli wybierałabym się na imprezę, no to myślę, że spokojnie mogłabym gdzieś tam w takim outficie z jeansami sobie pójść. I tutaj oczywiście mamy jak zwykle czarny kolor, czyli standardowo, jak to w większości szaf, w większości outfitów bywa. Natomiast właśnie myślę, że fajnym akcentem są tutaj te piórka na tych rękawach. Dajcie znać, jak taka wersja imprezowa z jeansami Wam się podoba. Nie przygotowywałam żadnego scenariusza do tego filmiku, także będę tak po prostu pitolić na bieżąco o tym, co mi się tam wymyśli. Mam nadzieję, że Wam to przypadnie do gustu. Jestem osobą, która lubi spontanicznie wymyślać rzeczy, także tak i chyba powiem Wam, że zrobię ten filmik długi, żebyście mieli dłuższą odskocznię myślową od tego wszystkiego, żebyście mogli tego mojego pier...
dłużej posłuchać. <laughs> Tak. No i tak naprawdę jakie buty do takich rurek? Każde. Nie wiem, czy są jakiekolwiek buty, które nie będą pasować do takich spodni. Są to spodnie bardzo uniwersalne, także czy założymy botki, czy trampki, czy szpilki, czy jasne, czy ciemne, czy nie wiem, białe, czarne, na obcasie, bez obcasa, wszystkie tutaj będą pasować, także nie ma się nad czym rozwodzić. Myślę, że góry również. Jakby co, są to spodnie z H and M-u, które kupiłam na jakiejś wyprzedaży chyba za trzydzieści pięć złotych i bardzo je lubię, bo sylwetka moja czuje się w nich tak po prostu fajnie podkreślona i są też bardzo, bardzo wygodne. A jeśli bym chciała przerobić tę stylizację na bardziej dzienną, bardziej taką może też trochę, trochę na luzie, ale też trochę modową, to założyłabym do niej takie właśnie botki z szeroką cholewką, trochę takie kowbojskie właśnie z zamszu i do tego narzuciłabym oversize'ową jeansową koszulę i mogłabym tak śmigać, ale jako taką kropkę nad i, jako dodatek, którym też chciałam się Wam dzisiaj pochwalić, założyłabym taką o jeansową, odjazdową torbę, która nie wiem, czy teraz będzie dobrze wyglądać, bo jest pusta w środku, ale może coś do niej wsadzę, żeby to trochę lepiej wyglądało. <laughs> O właśnie. I zobaczcie, z taką, w takiej stylówce też myślę, że jeżeli by się zrobiło trochę cieplej, to spokojnie też mogłabym śmigać. Byłam tak ubrana ostatnio bardzo podobnie, tylko że miałam kurtkę puchową, czarną właśnie na wierzch zamiast tej koszuli i to też wyglądało naprawdę spoko. A jeżeli chodzi o tą torbę, to właśnie jest to taka wielka torba z jeansu z takimi tutaj ozdobnymi kieszeniami i z frędzlami, które sięgają prawie do ziemi. A jeżeli chodzi o, o szczegóły, to uszyłam sobie tą torbę sama. Jest to mój kwarantannowy wytwór, bo jakiś czas temu właśnie siedziałam w zamknięciu ze względu na, wiecie, kontakt. I właśnie uszyłam sobie taką torbę z resztek jakichś materiałów, które były w domu. Mam w domu maszynę, nie umiem szyć jakoś profesjonalnie, natomiast jakieś tam podstawy, jak się to wszystko obsługuje, tam wiem, także po prostu chciałam sobie tak, wiecie, się artystycznie wyżyć i sobie coś takiego właśnie stworzyłam. Dostałam też ostatnio na mieście kilka komplementów na jej temat, także byłam z siebie bardzo dumna, że udało mi się samej coś takiego stworzyć. Jest to fajna właśnie torba na noszenie różnych tobołów, bo jest bardzo, bardzo duża. Także właśnie mi się przydaje, bo ja często gdzieś tam do nagrań, czy po prostu gdzieś tam moja praca na tym polega, że jakieś różne ciuchy, toboły ze sobą noszę, także na pewno mi się ona przyda, bo wcześniej nosiłam takie, wiecie, siatki jakieś ze sklepu, z Aldi, z Carrefoura, skądś tam, a teraz będę miała taką właśnie torbę, także tak. <laughs> Teraz założyłam na siebie następny fason jeansów, który mam na dzisiaj do omówienia i są to też jeansy raczej slim, no bo tutaj wszędzie są, wiecie, dopasowane, ale właśnie na dole mają taką y, nogawkę z rozcięciem. I teraz pokażę Wam właśnie, jak zrobić taką modową stylizację, tak naprawdę z różnych takich bazowych rzeczy, które y, mamy w szafie, jakichś takich podstawowych, nie ma tu nie wiadomo jakiego szału. Tak więc mam na sobie białą koszulę, męską jakąś za dużą, takie najbardziej lubię.
I sobie ją tak tutaj właśnie zahaczam z jednej strony. Ja ten efekt lubię właśnie, żeby to tak, wiecie, w taki trochę szalony sposób było wystylizowane. Natomiast możemy oczywiście zostawić całą na wierzchu albo całą wpuścić do środka. Zależy od tego, co kto lubi. I na wierzch założę sobie taką oversize'ową granatową marynarkę, którą też mam z lumpeksu. O, i właśnie tak możemy sobie to razem zestawić. Powiem Wam, że ja zazwyczaj nie noszę zestawów takich, takich połączeń koszula plus, plus marynarka. Zazwyczaj gdzieś tam y, marynarki łączę z jakąś bluzką pod spodem zwykłą albo z golfem. Wtedy to jest takie bardziej casualowe. Natomiast w ten sposób myślę, że też można by było to zrobić. I do tych spodni dobrałam buty na, na traktorze, takie wiecie, te ugly shoes czarne. To jest mój nowy nabytek. Dorwałam je ostatnio w komisie vintage za stówkę. Także wzięłam, bo są mega wygodne i myślę, że mi się jak najbardziej przydadzą, a nie miałam takich właśnie butów w, w swojej szafie. Mam te jasne, które stoją tam, natomiast one są już takie uwalone i za każdym razem są po prostu tak brudne, że przeszkadza mi to, a jak chodzę na spacery z psem czy coś, to właśnie jednak taka czarna opcja mi się tutaj przyda. No i nie wiem, do tego możemy nawet taką torebkę sobie tutaj narzucić. O, i myślę, że spokojnie też można by było tak śmigać. Natomiast powiem Wam, że jak miała, miałabym w tym wyjść, to zmieniłabym to na golf pod spodem. I zaraz Wam chyba to pokażę, jakby to wyglądało. Także to jest wersja numer jeden. A to jest wersja numer dwa, czyli właśnie z golfikiem, ale zmieniłam też buty na takie botki na obcasie z takim wężowym wzorem. Bardzo też lubię je gdzieś tam łączyć z jeansami. Z tymi też bardzo fajnie właśnie wygląda, z tymi właśnie za długimi, kiedy ten but jest na obcasie, jakoś tutaj tak to, wiecie, fajnie dodaje. No bo te spodnie są bardzo, bardzo długie, więc one potrzebują jednak jakiejś tej podeszwy czy coś, nawet też po to, żeby się nie brudziły. Noszę też je do płaskich trampek, takich białych, które są też tam na dole. Natomiast to jest tylko wtedy, kiedy jest sucho, żebym sobie tych spodni jakoś, wiecie, bardzo nie, nie uflogała. Pisaliście mi, że można te spodnie uciąć, ja wiem, <laughs> ale po prostu cały ich urok polega na tym, żeby one właśnie były takie za długie, także taki zestaw też bym mogła właśnie gdzieś tam z nimi y, zrobić. Torebka to również jest mój nowy nabytek, podejdę trochę bliżej. O, taka nieduża, krój trochę taki jak Marc Jacobs, ma taki gruby pasek i to jest torebka z Lasockiego. Kupiłam ją za sto trzydzieści złotych i jest ze skóry, taka właśnie fajna, pakowna, mięciutka, naprawdę bardzo mi się ona podoba. Dopiero co ją kupiłam parę dni temu, ale już ją zdążyłam nosić i naprawdę fajnie mi się sprawdza, bo miałam coś podobnego właśnie w jakimś podobnym wielkości i kształcie, ale mi się zniszczyła, także właśnie kupiłam taką. Mam też golfik w takim kolorze takim zielono-niebieskim, jakby taki, taki głęboki turkus i też bardzo go lubię i właśnie tutaj też zestawiałam to w ten sposób, o, że do tego granatu dawałam właśnie ten turkus i to też wyglądało dobrze.
A ten golfik fioletowy, który mam na sobie, prezentuje się tak. I to również jest mój nowy nabytek. Kupiłam go właśnie ostatnio w lumpie. Nie wiem, chyba za dziesięć złotych czy coś takiego. A też mi się ten kolor bardzo podoba. Myślę, że do mojego typu urody on naprawdę tutaj fajnie pasuje, bo jest taki właśnie zgaszony, jasny, czuję się w nim bardzo dobrze. I do takich właśnie jasnych jeansów myślę, że fajnie to wygląda. Jeszcze jedna kwestia jest taka, powiem Wam, że na przykład mi, kiedy jest chłodno, kiedy mamy tą chłodniejszą porę roku, typu jesień, zimę albo początek wiosny, to mi w samej koszuli też jest dosyć zimno. Kiedy, wiecie, nie mam żadnego sweterka do, dolegającego do ciała i tak dalej. Dlatego to jest dla, zazwyczaj na, dla mnie ubiór na lato, takie właśnie koszule, bo jest mi w nich za zimno tak, tak po prostu yy, na ciało, a jakaś podkoszulka pod spodem w nietrafionym kolorze też yy, będzie prześwitywać, no bo typu białą, pod białe, no to yy, prześwituje, także no, bo nie mam, nie mam takiego czegoś, żeby móc to pod spód założyć, więc słuchajcie, mam dla Was taki trik, że taką koszulę można założyć właśnie na golf. <laughs> No i tak by się to mogło prezentować. Tutaj jest jeszcze fajnie wygląda, kiedy sobie wyciągniemy te rękawy z golfa, właśnie żeby z golfa, z golfu, żeby wystawały spod tej koszuli tutaj właśnie yy, na dole. O, i możemy to oczywiście zostawić tak na luzie, jak również wpuścić sobie jedną stronę do środka. Ja tutaj mam teraz jasny ten golf pod spodem, czyli właśnie ten fioletowy, natomiast nosiłam też w ten sposób na czarny i też tak właśnie lubię nosić, bo jest to fajna opcja, żeby tą koszulę wykorzystać w chłodniejsze dni, kiedy jest nam zimno, to właśnie taki golf sobie pod spód założyć i myślę, że jest to fajne, stylowe rozwiązanie. Nie jest na pewno ono dla każdego, już przewiduję, że może się niektórym nie spodobać, ale ja je bardzo lubię. No i właśnie założyłam teraz te trampki jeszcze z fioletowymi akcentami właśnie do tego zestawu. I tak jak widzicie, jak te spodnie się prezentują właśnie do, do trampek. Jest to celowy efekt, że tak się na nich kładą jakby. One tak właśnie mają wyglądać. No i słuchajcie, do tego możemy sobie narzucić taką puchówkę. Tu mam też szal, taki duży szal w kolorze takim taupe, czyli chłodnym beżu, szaro-beżowym znaczy. O, piesek aż idzie. O, myślę, że na dwór chyba idziemy. Torebkę gdzieś tam w rękę chwycić. Fajnie to nawiązuje, kiedy wiecie, ona jest tutaj niebieska do tych jeansów. Niby kolory ma takie bardziej wiosenne. Jesienią, zimą nosimy zazwyczaj jakieś czarne albo jakieś takie torebki, ale można również w ten sposób. Kolejne jeansy, jakie mam do omówienia na dzisiaj, to są takie boyfriendy, czyli spodnie o luźniejszym kroju i właśnie z przykrótkimi nogawkami. Ja mam około metr siedemdziesiąt cztery wzrostu i jak widzicie, te nogawki są naprawdę no, krót, krótkie dla mnie, bo dla niższych osób one się kończą gdzieś w okolicach kostki, a u mnie to jest, nie wiem, dziesięć centymetrów ponad kostką, także dosyć dużo. Wybaczcie, że są nieuprasowane, natomiast powiem Wam, że ostatnio ich nie noszę. W moim odczuciu są to spodnie bardziej wiosenne, nawet letnie.
Dlatego, że po pierwsze właśnie w różnych rzeczach jest mi zimno, więc na okres zimowy wybieram spodnie o dopasowanym kroju. A druga sprawa to właśnie przez to, że one są krótkie, to najlepiej to wygląda, kiedy nosimy je do butów, które odsłaniają nam kostkę. Czyli tak jak właśnie mam teraz te białe trampki z widoczną kostką, to myślę, że właśnie w takim zestawie naprawdę się to bardzo dobrze prezentuje. O, i do tego torba i można by było, wiecie, śmigać tak gdzieś tam wiosennie, ale właśnie zimą z tymi spodniami jest problem, bo wcale nie jest tak łatwo dopasować do nich buty i właśnie przez to, że jest w nich chłodniej, przynajmniej mnie, to ja muszę zakładać do nich gdzieś tam pod spód jakieś rajstopy i jakoś nie chce mi się w ten sposób, wiecie, zazwyczaj kombinować, więc wybieram spodnie o kroju dopasowanym. Natomiast spróbuję Wam dać jakieś wskazówki właśnie na ten temat, jak takie spodnie można wystylizować. I to jest, myślę, najlepsza opcja właśnie z tymi odsłoniętymi kostkami, albo do trampek, albo do takich mokasynów, loafersów, po prostu każdych butów, które gdzieś tam są przed kostkę. One wyglądają y, najlepiej. One też dobrze prezentują się do butów właśnie takich botków ze skarpetą, czyli dopasowana cholewka. Jeżeli ta cholewka byłaby szeroka, nie wyglądałoby to dobrze. I właśnie najlepiej, kiedy one gdzieś tam chowają się pod spodniami, kiedy ta krawędź spodni z krawędzią buta się po prostu tutaj łączy, że nie, żeby nie było nam widać tej gołej skóry. No bo zobaczcie, że jeżeli by, o, tak to wyglądało, no to to jest w moim odczuciu zupełnie bez sensu. Nie wiem, czy Wy to na kamerze widzicie dobrze, ale no nie, no to tutaj tej przerwy jakby w moim <laughs> odczuciu nie może być. Jeżeli macie takie spodnie i takie buty, które gdzieś tam zostawiają Wam tą przerwę, to po prostu załóżcie czarne rajstopy, żeby to tutaj się y, zakryło i też byłoby to spoko. Natomiast ja, y, ten, ten zestaw mi się podoba, dobrze się w nim czuję. Natomiast znowu są to buty na wysokim obcasie, czyli coś, co noszę bardzo, bardzo rzadko, bo nie lubię, jest mi niewygodnie, męczę się. Także są to tylko buty na jakieś wyjścia dla mnie, albo wtedy, kiedy mi odwali i mam ochotę na właśnie buty na obcasie. Kurde, powiem Wam, że fajny ten zestaw wyszedł. Jak będę nim gdzieś wychodzić, gdzie mi się będzie chciało zakładać obcasy, to się właśnie tak w ten sposób ubiorę. <laughs> No zobaczcie, teraz spróbowałam założyć do tego te botki wężowe, które pokazywałam Wam wcześniej do tych za długich spodni. No i zobaczcie, tutaj mi zostaje po prostu to takie <laughs> kopytko. Nie wiem, czy to... <laughs> Nie ma, nie ma to sensu, ale zostaje mi ten taki goły fragment skóry i te spodnie wyglądają na jakieś za krótkie i w ogóle kompletnie mi się to jakby tutaj nie, nie składa, źle to wygląda. Ja bym w taki, w takim, w taki sposób bym tego nie założyła, nawet z czarnymi rajstopami, no bo to nie są czarne buty, więc ten taki kawałek tych czarnych rajstop wystający też by nie wyglądał dobrze. Dlatego mówię, że te spodnie boyfriendy wcale nie są takie łatwe w stylizacji, jakby się mogło początkowo wydawać.
Te traktorki myślę, że też byłyby tutaj ok. Znaczy, tak, jestem taki, mam trochę ambiwalentny stosunek, <laughs> dlatego że te spodnie w moim odczuciu musiałyby być chociaż ze trzy centymetry dłuższe, żebym mogła je albo swobodnie na te buty naciągnąć, albo włożyć je do środka. Teraz nawet nie jestem w stanie tego zrobić, no bo one są jakby takiej długości, że opierają się na tych butach. No i jakoś to nie bardzo tutaj się prezentuje. Natomiast jeżeli macie te traktorki właśnie takie, że Wam idealnie przylegają, bo moje trochę tutaj odstają, albo właśnie dłuższe spodnie, które możecie odrobinę naciągnąć na wierzch lub wsadzić do środka, to ok. Natomiast w moim przypadku myślę, że nie jest to do końca korzystny efekt, ale dajcie znać, jak Wy uważacie. I oczywiście najważniejsza wartość, jaka powinna wyjść z tego filmiku, chociaż o sylwetkach tutaj dzisiaj za bardzo nie rozmawiamy, to jest to, że najlepszy fason dla Waszej sylwetki to jest taki fason, w którym Wy się czujecie dobrze i pewne siebie, w którym patrzycie w lustro i jesteście zadowolone ze swojej sylwetki, a nie taki, który Wam ktoś mówi, że jest dla Was najlepszy. I to bardzo Was proszę, żebyście wszyscy pamiętali i pamiętały. A ostatnia para jeansów, którą mam na dziś do omówienia, to są takie jeansy, słuchajcie, bootcut, jak się nie mylę, tylko że moje są takie właśnie bootcut przykrótkie jakby, bo są mi mniej więcej do kostek, a one mogą być też długie, natomiast tutaj ze względu na mój wzrost tak to po prostu wypada. Często spodnie są na mnie właśnie za krótkie, tak jak w przypadku tych boyfriendów, które widzieliście, też myślę, że mogłyby być one dłuższe. I ja, ja je kupiłam w lumpeksie, to są jakieś lewisy i one były wykończone normalnie, wiecie, zeszyte tutaj miały te zakończenia jakby normalnie wykończone, ale ja sobie je uciachałam i wiecie, tarką sobie zrobiłam, żeby był taki poszarpany efekt, bo jakoś mi się nie podobało to, kiedy one były tak zakończone normalnie, bo to wyglądało, jakby to były za krótkie spodnie, a nie jakby były celowo za krótkie. <laughs> Nie wiem, czy wiecie, o co chodzi, ale po prostu jakoś nie czułam do końca tego efektu, więc tak sobie zrobiłam. No i właśnie na górze mam taki zwykły, lejący, szary t-shirt. Powiem Wam, że się nie mogę doczekać momentu, kiedy będzie można tak sobie właśnie śmigać po mieście na luzie. Dżinsy, t-shirt, do tego jakieś trampki, torebka pod pachę, lecimy na miasto. Zamiast kombinowania, wiecie, z tymi płaszczami, szalikami, jeszcze rajstopy do tego, rękawiczki, czapkę i nie wiadomo co, już po prostu mi się chce wiosny. Wam zapewne też. No i właśnie od razu taki trik, słuchajcie. Zobaczcie, jakby to wyglądało normalnie, <laughs> bo ten t-shirt jest taki właśnie duży, oversize'owy. Jest on z takiej lejącej, cieniutkiej wiskozy. Dorwałam go na Vinted za dyszkę ostatnio. No i zobaczcie, tak to kompletnie jakby nie ma, nie ma tego efektu. Tylko właśnie możecie sobie ten t-shirt chwycić tutaj po prostu na dole i tą dolną krawędź jakby wpuścić sobie z jednej strony, tylko zaczepić spodnie, żeby ta reszta tutaj na górze się tak jakby zbluzowała. Można wpuścić więcej, można mniej, w zależności od tego, jak lubicie, żeby on się tutaj tak ładnie Wam lejąco, wiecie, ułożył, ale jednocześnie tą trochę tutaj sylwetkę gdzieś tam podkreślił. Myślę, że to wygląda naprawdę super. To samo robię ze swetrami.
Właśnie z bluzkami, z t-shirtami, z golfami, ze wszystkim tak możecie zrobić. To zawsze bardzo fajnie gdzieś tam tą sylwetkę nam tak akcentuje, że tak powiem. No i więc właśnie, jakie buty do tych spodni? Oczywiście trampki, bo są to spodnie przed kostkę, więc wiadomo, trampki przed kostkę lub jakieś mokasyny, loafersy będą super wyglądać. Mam nadzieję, że sobie teraz wyobrażacie taką stylówę, że mam do tego założoną marynarkę, na przykład tą granatową, oversize'ową i do tego właśnie jakieś mokasyny i właśnie też tą torebeczkę. Myślę, że super by to była taka stylówka z namiastką trochę eleganckiego, ale właśnie przełamana tą nonszalancją tego luźnego t-shirtu i tych jeansów. Mega czuję ten klimat, powiem Wam, że naprawdę od razu przy tym filmiku, przy tym właśnie tworzeniu stylizacji, moje wibracje, mój humor, moje takie poczucie, nie wiem, poczucie <laughs> takie mi wróciło, także cieszę się, że mimo tej ciężkiej sytuacji, która panuje, zdecydowa- zdecydowałam się na y, nagrywanie. Mam nadzieję, że Wam też gdzieś tam to y, pomogło. No i oczywiście, tak jak w poprzednim wypadku, również te skarpetowe botki na obcasie bardzo pasują do tych spodni. Ale natomiast, słuchajcie, jeszcze bardzo lubię do tych spodni nosić te buty, te właśnie szerokie, kowbojskie, yy, zamszowe, dlatego że one tutaj, yy, te spodnie właśnie są jakby szersze tu na dole, nie? Więc ten szeroki but z tą szeroką cholewą spokojnie zmieści mi się pod tymi spodniami, no bo one są też trochę dłuższe. Nie są aż tak bardzo krótkie jak te boyfriendy i właśnie pozwalają mi na to, żeby ta nogawka nachodziła na te buty. I myślę, że to bardzo dobrze wygląda. I szczerze, zazwyczaj noszę te spodnie właśnie z tymi butami, a tak to też jakoś tak zapomniałam o nich. Leżały sobie w szafie, nie nosiłam ich za bardzo, jakoś tak nie przepadałam za nimi. A odkąd mam te buty, to bardzo lubię właśnie to gdzieś tam razem w ten sposób zestawiać. Czuję naprawdę się fajnie w tym, w tym połączeniu. Oczywiście jest ono bardziej jesienne niż wiecie, z trampkami albo jakimiś klapkami. Boże, rozmarzyłam się. Nie mogę się po prostu doczekać. No i do tego na przykład kur-, krótka jeansówka. Spróbuję. No nie, tutaj myślę, że ona jest za krótka, dlatego że te spodnie nie mają wysokiego stanu, tylko taki średni i tutaj te wszystkie boki tego t-shirtu wychodzą mi spoza tej kurtki i myślę, że to nie wygląda jakoś najkorzystniej, także ściągam. Myślę, że skoro mamy botki i ta stylizacja pozostaje w takim trochę jesienno-zimowym jeszcze vibe'ie, to założę puchówkę, tą, którą wcześniej, i ten szalik sobie właśnie narzucę. To jest w ogóle mój ostatnio ulubiony zestaw, właśnie ta kurtka z tym szalikiem. Do czego tego nie narzucę? Czy na białą koszulę, czy na sweter, czy na golf, czy do takich jeansów, czy do takich, czy do, nie wiem, eleganckich butów, czy do, no nie wiem, po prostu do wszystkiego. Jakoś mi to tak leży i czuję się w tym fajnie, komfortowo, no bo jest to takie ciepłe, otulające i w ogóle. No i do tego tą torebkę przepasać sobie tak przez ramię.
O, i tak bym śmigała. Oczywiście, jeżeli bym w tym wychodziła, to założyłabym coś na ten t-shirt, bo nie lubię zakładać kurtki na bluzkę. Muszę mieć jakiś sweter do tego jeszcze, albo coś cieplejszego, jakąś bluzę, co, cokolwiek po prostu, żeby mi jakoś te ręce zakrywało. Nie wyobrażam sobie na gołe ręce założyć kurtki, ale <laughs> dajcie mi znać, jak wy macie, czy też gdzieś tam w, ten, w podobny sposób myślicie. No i zobaczcie, brązowe botki tutaj do tej torebki właśnie i szalika w tym takim szaro-beżowym kolorze. No myślę, że to wygląda spoko i te spodnie też nadają takiego właśnie nonszalanckiego, fajnego charakteru, właśnie w połączeniu z tymi botkami. No lubię, lubię to połączenie. Dajcie mi znać, czy Wam się podoba. Wydaje mi się, że pokazywałam już Wam je w innym filmiku, gdzie jeszcze takie były stylizacje bardziej zimowe, właśnie z płaszczami jakimiś bardziej takimi, wiecie, długimi, zimowymi i tak dalej. I też gdzieś tam mi się to podobało. Ale zobaczcie, że z moją crazy torbą też to fajnie wygląda. Właśnie chyba, chyba tak ostatnio byłam gdzieś. Tak mi się wydaje, że właśnie miałam na sobie te buty i te spodnie i właśnie tą torbę i do tego właśnie tą kurtkę i, i szal. I to takie jest, nie wiem, no tak czuję, takie jest fajne streetwearowe połączenie. Jakoś tak mi się to podoba i czuję, czuję, że ten, czuję ten klimat po prostu, czuję ten vibe. Mam nadzieję, że Wy też i że moje porady dzisiejsze Wam się podobały. Zakładam jakąś bluzę, słuchajcie, na to i lecę z psem na spacer, bo już jest mega późno, robi się ciemno, także mam nadzieję, że obraz mi się tutaj bardzo nie ściemnił i że coś widzicie. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie i poświęcony czas. Mam nadzieję, że spędziliście go miło, oderwaliście trochę, trochę głowę. Życzę Wam oczywiście wszystkiego najlepszego dla Was i dla Waszych bliskich. Wspierajcie się, trzymajcie się ciepło w tym ciężkim czasie. Ja również się postaram i jeszcze raz będzie mi bardzo miło, jeżeli zostawicie mi subskrypcję tutaj pod spodem. Wyczekujcie kolejnych filmików, bo postaram się dla Was je w najbliższym czasie właśnie ponagrywać. I zaglądajcie też na Instagrama, bo tam jestem też yy, na co dzień, a staram się nie bombardować Was tymi, wiecie, newsami, bo jest to ponad moje siły, jak mam być szczera, naprawdę. Nie dość, że nie czuję się kompetentna, to jeszcze psychicznie mnie to przygniata, także staram się tej tematyki tam nie poruszać.